Dzisiaj zostajemy snajperami i tutaj mamy mega mocne snajperki, które musimy zdobyć, ale na początku zaczynamy od takiej słabej snajperki i będziemy musieli nią strzelać do tego gostka, który tam jest. Uwaga, czy ja mogę go... Ugh, nie, to w ogóle nie doleciało do niego. Patrzcie, uwaga, jeszcze raz strzelam. Co to ma być? To w ogóle tam nie dolatuje, ja mam mega słabą snajperkę, więc muszę potrenować, żeby stać się silniejszy, a tutaj już trenuję. Czekaj, to cała ekipa trenuje.
O, pif, paf, strzelajcie, chłopaki!
Lecę do góry!
Wszyscy strzelamy!
<laughs>
<laughs> Co wy robicie? Nie mogę, dobra.
Strzelamy do tarczy to i to, żeby być najlepszymi snajperami!
No to ja się do was dołączę, bo ja też muszę być najsilniejszy ze wszystkich. O tak.
To do nas.
I czekaj, czy ja mogę tutaj trenować? Nie, potrzebuję 33 więcej mocy. Aha.
Musisz to i to potrenować, my już jesteśmy po prostu lepsi, wiesz o co chodzi, nie?
Ej, wy już tam poszliście, a ja dalej jestem tutaj.
Znaczy mocy.
Ale spoko, zaraz będę silniejszy, widzowie. Sprawdźmy, czy ja mogę kupić w ogóle jakąś AWP. Ej, tutaj potrzebuję tego cela, żeby kupić lepszą. O tak, widzowie, to może sobie to zrobimy, ale na początku kupimy sobie tutaj jakieś dwukrotne osiągnięcia. Razy dwa moc na przykład. Ano, żeby tak od pierwszej sekundy stać się mega silny. I jeszcze razy dwa zwycięstwa za prawie 1000 robuxów. To jest tak drogie, ale widzowie, ja to robię, żeby tutaj szybko się rozwinąć i ich wyprzedzić. O tak!
To i to, zobacz na moją snajperkę, co prawda nadal jest drewniana, ale już lepsza niż twoja.
No, zaraz zobaczymy. Ej, faktycznie, ty masz już mega mocną snajperę, co jest?
Dostaję dwa razy więcej niż ty teraz.
Co? Ej, dobra, to teraz...
No.
Nawet ja mam lepszą.
Nie, oni wszyscy mają lepszą.
Skąd macie?
Może i macie lepszą, ale ja mam lepszego strzała. Teraz patrzcie na to, jak rozwalę tego gościa, uwaga.
Co? No pokaż, strzelaj.
Patrz, jak to leci! O tak, i dostałem 3 wygrane.
Ej, ja dostałem sześć wygranych dostałem!
Jakim cudem 6?
Świetnie.
Co?
No, bo ja strzelam już prawie do samego końca, już prawie trafię w niego.
Ej, to jest zakazane, widzowie, jak oni to mogą robić? Czekaj, czekaj, Gacek, skąd? Co ty tutaj masz?
Zwierzaczki takie sobie wyhodowałem fajne.
Oj, to zwierzaczki są za wygrane, mam świnię!
Co wygląda?
O ty świnio! Chodź tutaj, zwierzaku.
Czemu mnie obrażasz?
Ej, to nie do ciebie, tylko do mojego pecika. <laughs> Dobra, ale w sumie całkiem śmieszne.
Aha.
No dobra, no i teraz patrz na to. Biorę snajperkę, biorę sobie... A, czekaj, ja już mogę kupić tą lepszą. Ptycho nawet o tym nie wie. Patrzcie teraz na to. O, zobacz, ptyś, jaką mam teraz snajperę lepszą.
Ale tak, ja mam to samo przecież co ty!
Czekaj, to ty kupiłeś tą lepszą też?
No pewnie! A w ogóle zobacz, jak jestem ognisty i szybki!
Co jest?
Haha.
Skąd macie takiego?
Dlaczego ty jesteś ognisty? Coś ty zrobił?
A wiesz co, po prostu kupiłem sobie niezłą aurę jak Sigiemka, nie?
Nie, ty nie możesz być Sigmą!
Aha.
Ja teraz będę miał lepsze rzeczy, patrzcie! Muszę zdobyć więcej wygranych, więcej zdobyć wtedy zwierzaków i będę na pewno rozwalał ptysia bardziej. Patrz na to, teraz już leci jak daleko. O, na sam koniec, bom! Dostał!
Jak to możliwe?
Złoczyńca! Trafiłem złoczyńcę, zobaczcie!
Co? To jest niemożliwe! Ja też go muszę
Jak to jest?
Twoja na pewno!
strzelić!
Snajper trafiony, zatopiony, udało nam się go rozwalić, let's go!
O ja.
Ja też! O nie, ja go nie trafiłem! Co jest?
Haha, ale ty jesteś słabeusz.
Ej, czekaj, to i tak, jakim cudem ty masz tyle mocy?
Czekaj, a jak zrobię odrodzenie? Tak, zrobiłem odrodzenie!
Ile macie?
Yo!
Ty zrobiłeś już rebirfa?
Tak, dokładnie. I zaraz...
O, ja też już robię.
<laughs> Haha, zaraz zobaczymy, kto jest silniejszy.
Zróbcie, róbcie.
O, i kupuję jajo. Dużo, dużo. Co to jest? Chcesz kupić przedmiot mały? Co? Nie, ja chcę kupić to jajo.
Jaki przedmiot?
Co to jest?
A chyba coś ci się zepsuło, co nie?
Ej, nie wiem co to...
No to jaja.
A, bo ja mam 60 zwycięstw.
Ale mało.
Okej. Ej, dobra, ale dostałem kaczkę.
Malutko.
Ale spoko, spoko, spoko. Zaraz zobaczymy, czy to jest malutko. Zaraz wam pokażę. Patrzcie teraz, jak tutaj będę strzelał. Potrzebuję...
No i co?
A, tutaj może z tej strony. Dobra, dobra. Patrz teraz na to. Lecę tutaj do kolejnego poziomu.
Wiesz co, Tojtek? Ja nie chcę trenować razem z tobą, idę chyba na trening VIP-a.
<coughs> Co?
Skąd masz VIP miejsce?
Co?
No patrz tylko na to, jak sobie strzelam do złotego tutaj pachoła.
A ja nie mogę.
Ej, on strzela do złotego pachoła,
Ja też chcę strzelać, Krysiu, z tobą.
to jest za mocne, on będzie za szybko potężny. I Nubek też nie!
O nie, wszyscy oszukują, tylko nie my.
No właśnie.
Ale mi dobrze idzie, kupię sobie zaraz nową snajpę. Ale czekaj, Gacek, czemu masz 50 tysięcy mocy?
Oni chyba oszaleli.
Bo ja dużo strzelam do tego miejscego.
Ej, co jest? Dobra, czekaj, czekaj.
A czemu nie kupisz tej lepszej snajpy w takim razie?
Bo nie, ja zbieram na najlepszą.
<laughs> Dobra, dobra, teraz mnie zdenerwowaliście. Kupuję sobie lepszą snajperkę i patrz na to. O tak, mam już lepszą od ciebie, Gacek.
Ale ja też już ją mam!
Bo ty masz VIPa!
Fajne, fajne.
No i co z tego?
Dobra, ale mnie zdenerwowałeś. Teraz lecę i teraz zobaczycie. Dostanę się do... A ile kosztuje kolejny świat? Żeby strzelać dalej?
Czekaj, już ci mówię, on kosztuje
Bardzo dużo pewnie.
<clears throat> Okej, teraz tu.
230 winów.
30...
To mało.
Co?
230, 230.
A, 230. <laughs> To zmienia trochę.
To nie dużo.
To zmienia, tak. Ej, to... Ale strzeli... Jaka animacja! Wow!
Wow!
I trafiony, zatopiony!
Ale strzelam, dostaję ode mnie!
Dobrze. Ale obero, to był jakiś ultra mocny shot. Dobra, i teraz <laughs> i lecę do kolejnego świata.
Jak to już?
<laughs> No, ej, to jest jakiś brainrot pack, zobaczcie.
Idę do ciebie, Tojtek, nie pozwolę, byś był tam sam.
No aule idę kupić.
O nie, ja też do was.
Lirililarila, dobra, widzowie.
Tung, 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 sahur!
Ja chcę tung tung sahura, ja chcę tung tung, proszę dajcie mi tung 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 sahur.
Tak, tak, tak?
A, tutaj dostałem, mam lirililarila. O tak, dobra, mam takiego mocnego pyciecha, a on daje razy 500, co? Dobra, to teraz nawet rozwalę ptysia, nawet jak tutaj on może...
Cześć, Tojti, jak tam u ciebie?
To i ty zarabia już grube milionki. <laughs>
Ile daje ten twój pecik? Zresztą słyszałem, że chyba dużo, nie?
No na przykład zobacz, ile teraz mam mocy.
Powiem ci, Tojti, tak, no ja też mam bardzo dużo mocy już teraz.
Co wy robicie?
Czekaj, ty masz ile? Ty masz miliard?
No już się całkiem nieźle lecę, nie?
Nie, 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 jakim cudem masz
Jak to jest możliwe wszystko?
A, wiesz co, ja po prostu stworzyłem tą grę, tak naprawdę jestem adminem tej gry i ona jest zbugowana pode mnie.
miliard? Nie oszukuj.
Chyba kłamiesz tak naprawdę.
Teraz zobaczymy, patrz, patrz jak daleko leci.
Yo!
I trafię go, trafię go, bo!
Ja też go trafiłem!
No i snajper rozwalił.
To jest niemożliwe.
Ej, a za ile jest kolejny świat? <laughs>
<laughs>
Co? Nie wiecie?
Nie wiem, a za ile jest kolejny świat?
Nie wiemy, nie wiemy.
No to... A nie ma kolejnego świata?
No jest, ale poczekaj, bo ja strzelam!
Chyba jest.
Ty zobacz to
<laughs>
Za szybki jesteś.
tam!
Ja lecę tutaj. 6800, no nie.
<laughs> Ej, dobra, tak ja już mam taką snajpę, nie?
O nie.
Że to jest szok, nie?
Ej. Ja wiem już, czemu ty taki mocny jesteś, bo ty kupowałeś za robuxy wszystko.
Jaką masz?
No nie, ja kupiłem tylko pecika za Robuxy i tylko tyle mi wystarczyło.
Ta.
Tylko, tylko.
Pecika, aurę i jeszcze VIPa i wszystko jeszcze, co?
<laughs> No bo Gacek co chwilę jest najlepszy, ja też musiałem wydać Robuxy.
Wszystko. <laughs>
Haha, no i teraz przesadziłeś, bo słuchaj, kupuję sobie najlepszą snajperkę. Czekaj, gdzie to jest? O, to jest ta. O, daje razy 7. Ho, ho, ho.
Co?
27.
To i tak, moja snajpa daje razy 12.
Co?
Moja razy też.
No serio, już jestem taki mocny, nie masz szans ze mną dzisiaj.
Dobra, widzowie, to są ostatnie chwile, kiedy Ptycho może się cieszyć takimi wygranymi, bo zaraz zobaczycie, co zrobię.
Do zobaczyska w kolejnym świecie, Tojtek.
A leć, leć do kolejnego świata. Zaraz zobaczycie, widzowie, co ja tutaj będę robił. Ja tutaj sobie kupię może... O, właśnie, miałem miksturki. I ja sobie te miksturki sobie oczywiście wszystkie zużyję razem z tą tutaj rzeczą. I o tak, teraz będę miał znacznie więcej. O, dobra, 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 teraz patrzcie na to. Lecę do kolejnego świata. Ej, Gacek, czy ty czasem lecisz do kolejnego świata?
Nie. Nie, ja nie mam zwycięstw, mam tylko 1000 dopiero.
A, no i patrz na to, bo słuchaj.
Top, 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 top. Siema, Tojtek.
Teraz będę strzelał na VIPie tak jak ty. I nie będziesz silniejszy ode mnie, nie ma takich szans nawet.
Nie chcę nic mówić, ale... Czekaj, ty jesteś dużo gorszy niż ja.
<laughs> Co, gorszy?
No pewnie, masz zero mocy, mi pokazuje.
Jak to zrobić?
A, wiesz co? Jeszcze mam zero mocy. I teraz sprawdź, ile mam mocy.
A ty... No, masz 140k.
Co?
To za dużo chyba, co?
21B.
On ma B, biliony to są chyba.
No właśnie, biliony to
Biliony!
O nie!
są!
Co ja teraz zrobię?
No nie wiem.
<laughs> Hahaha, to są biliony, a nie jakieś małe.
A wiesz, ile ja mam?
Coś chyba masz więcej
A ty masz ile niby?
<laughs> 1T.
jeszcze.
1T?
Oho.
Jeden to?
Dobra, to jest niemożliwe, to na pewno nie masz tyle.
Jesteś stary! W końcu cię rozwaliłem w grze!
Nie, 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 nie!
Jak to jest możliwe?
To się zaraz zmieni, Ptycho. Ciesz się z ostatnich twoich chwil, bo widzowie, robię zakazaną rzecz.
Mhm.
Czekaj, czekaj, gdzie tutaj coś jest? A, to nie tutaj było, czekaj, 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 to było tam. <laughs> Tyś nie może tego widzieć. Ale dostałem tych wygranych, dobra, patrzcie na to. O mega! Karabin gąsienicowy na gąsienicach jedzie milion na godzinę. A czekaj, a ten tutaj karabin za ile daje? Ile daje na samym początku? 150, dobra, no, strzelba smoka! Strzelba smoka! Bierzemy ją! I słuchajcie, oby ona była mega mocna. Dobra, kupiłem ją. I czekaj, czekaj, czy ja już mogę ją wyposażyć? Czy mogę ją już wyposażyć? Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest? Halo? Moja najlepsza strzelba smoka. Ej, nie widać jej. Ona może jest na samej górze, wiecie, w tych tutaj. O! Wyposażone! Omega! Ale mam strzelbę! O, i teraz nie masz ze mną szans, ptycho.
Ale co się stało?
Patrz na to.
OMG.
I czekaj.
Co się dzieje?
Co ty masz, ty?
I już też mam tryliony!
Stary, ty pokonasz wszystkich teraz! No co ty zrobiłeś?
Ja biegnę do was, biegnę zobaczyć to, nie
<laughs>
Ile to
wierzę w to.
Woohoo!
kosztowało?
Let's go, let's go, lecę, lecę jak chcę.
No ej, ile to kosztowało to i tak co ty zrobiłeś?
No, coś tam troszkę kosztowało. <laughs>
O nie, co to jest?
Nie no.
Czemu tak szybko biegacie?
Ale strzeliłem, ale leci ta kula z prędkością świata. BUM! I uderzyła.
No nie mamy już szans z tobą.
Żadnych szans nie mamy.
Trafiłem bałwana i teraz nie uwierzycie, ale lecę do kolejnego świata.
Nie, nie lecisz, nie masz tyle zwycięstw, a jednak masz.
Następny świat znowu.
Yes! I o to chodzi, słuchajcie, podbiłem ich wszystkich i stałem się najsilniejszym snajperem, ale to jeszcze nie koniec, bo patrzcie na to. Tu mogę robić jeszcze aury kupować, chociaż ja już mam mega mocną aurę, najlepszą. I odrodzenia, które dają mi mega dużo. Nie masz wystarczającej liczby zwycięstw. A, no to się za chwilkę to zmieni. Zobacz tylko na to. Uwaga, strzelaj! Ole, poleciała kula. I prosto tutaj w gościa. Pum! Dobra, czekaj, czy ona oberwała? Dobra, oberwała. Mam 5 milionów zwycięstw. To jest za dużo.
5 milionów.
Ej, serio. Jakby z taką ilością zwycięstw to ja tutaj mogę być... Czekaj. Czekaj, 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 czy to jest Ptycho, który się dostał dalej do kolejnego świata?
Muszę szybko strzelać, szybko muszę strzelać, żeby pokonać takiego.
Tylko jak to zrobiłeś?
Co ty tego zrobiłeś?
O! Cześć Tojtek, ja tutaj szybko tylko przyszedłem na chwilę.
Jak ty się tutaj dostałeś, co?
Nie wiem, ale mam już 300 T i już się pokonuję.
300...
Co starta masz?
A ja już mam sektyliony, stary, to już nie są tryliony.
Nie. No nie, no co to ma być?
To jest mega trudne.
To jest niemożliwe!
<laughs> Ja. Dobra, patrz na to, teraz kolejne strzały, kolejne strzały, lecą, PUM!
Niesamowite to jest wszystko.
Nie, no to ty wygrałeś już tą całą grę, nie?
I do kolejnego.
Zepsułeś grę.
Zepsułem grę. I teraz patrz, teraz tutaj strzelam i zepsułem grę, bo jestem taki
No nie.
Znowu.
silny. Okej, i jeszcze tutaj odrodzonko klikamy. No i o to chodzi!
Ile ty masz zwycięstw?
To jest niemożliwe.
Zepsułem grę. Zepsułem grę, bo jestem super i zepsułem grę. Ej, czekaj. Ej, mogę kupić jeszcze lepsze snajperki niż mam chyba. O tak!
Są lepsze jeszcze? Niemożliwe.
QN, QN. Gdzie są QN? Tutaj jest? To jest to? Kupiłem to? Za mało mocy. A, to jest jeszcze droższe?
Bo ty masz tylko chyba 6 QN.
Aha, a tam potrzeba znacznie więcej.
Chyba tylko.
A?
No chyba tak, nie?
<laughs> Okej. Dobra, no to patrz, leci mocny strzał.
No co? Ej, ale czemu to jest takie niesprawiedliwe?
Boom!
My ciebie nigdy nie wyprzedzimy już teraz.
A miliony nie są większe od QN przypadkiem?
No właśnie nie da się.
No nie.
Nie, noobek, co ty?
Chyba nie.
O, I, O, A, A, O, A, A.
Nie znam się.
Strzelam teraz sobie tutaj i teraz kolejny strzał, strzał! Gleba, gleba! I pa, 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 jak wygrana, wygrana będzie do białego rana.
Uuu.
I zaraz lecimy tutaj, patrz, odblokować kolejny, kolejny świat. Nie wierzę, ja po prostu jak snajper Lecę z jednego świata do drugiego świata, do trzeciego świata, do czwartego,
Jesteś najlepszym snajperem w historii Robloxa.
do piątego świata, do szóstego świata, do siódmego świata i tak dalej, i tak dalej.
Dobra.
I kompletnie rozwalam wszystkich. Jeszcze tutaj strzelimy. PAM! Czekaj, czy to zadziałało? Tak! Ej, dobra, wiecie, że ja już nawet, stary, nic nie muszę robić. Ja po prostu lecę znowu do kolejnego świata.
No to jest takie bez sensu, no.
Jak to jest możliwe?
<laughs>
Ale wiesz co, Tojtek? Ja ci na pewno w Rivalsach pokonałbym zawupy.
W Rivalsach nie masz takich szans nawet. <laughs>
Zobaczymy.
Musimy sprawdzić.
No i teraz patrz, teraz tutaj jeszcze to zdobędę. Ej, jakbyście chcieli, widzowie, obejrzeć 1 na 1 pojedynek Rivals, to piszcie oczywiście, widzowie, zobaczymy, kto będzie silniejszy. A mi zostało rozwalenie tego gościa na samym końcu i czy zobaczymy, czy go pokonamy. Czekaj, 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 leci ta kula i uwaga. No jasne, że trafiła! No bo słuchajcie, stałem się najpotężniejszym snajperem i już w ogóle rozwalam wszystkich. Czekaj, czy ja już mogę lecieć do kolejnych światów? Tak, mogę lecieć do 50 kolejnych światów. Zobacz, jest ich jeszcze milion i ja odblokuję wszystkie. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.